Wiadomo, że nic tak nie poprawia samopoczucia jak fakt, że nasz sąsiad, nasz własny sąsiad przegrał właśnie główną nagrodę w teleturnieju. <laughs> Przeżyjmy to więc wspólnie, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina.
Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa w programie Miliarderzy. Dzisiejszym kandydatem do miliarda będzie Adam. Adamie! Witaj. Bardzo proszę. Adamie, czy grasz o miliard?
Oczywiście.
W takim razie muszę zadać Ci pierwsze pytanie za 10 tysięcy złotych. Oto ono, posłuchaj. Masz na imię A. Adam, B. Maciej, C. Kazimierz, D. Dariusz. Którą odpowiedź mam zaznaczyć? Dobrze się zastanów. Może B. Maciej albo D. Dariusz?
Wydaje mi się, że
Nie musisz się spieszyć.
mam na imię Adam.
Na pewno.
Tak.
Jesteś pewien?
Chyba tak.
Pamiętaj, że jeżeli odpowiesz źle, przegrasz.
To ja w takim razie poproszę pierwsze koło ratunkowe. Zadzwonię do żony.
Proszę Państwa, Maciej korzysta z pierwszego koła ratunkowego.
Adam.
Adam korzysta z pierwszego koła ratunkowego. Telefon do przyjaciela. Dzwoni do żony. Masz telefon?
Tak, mam.
Okej. W porządku. Pamiętaj, masz 30 sekund.
Halo? Krysia? Krysia, to ja, Adam. Adam! Słuchaj, w telewizji... No z telewizji dzwonię. No to sobie włącz. Bo tu teleturniej taki mamy. Teleturniej i mnie się pytają, jak mam na imię. Nie no, wiem, chcę się tylko upewnić. No skąd wiesz, że nie Maciej?
Masz jeszcze 5 sekund.
No to się dzieci zapytaj!
Czas minął! Macieju, jaka jest twoja...
Adamie,
Adamie, <laughs> przepraszam. Jaka jest twoja ostateczna odpowiedź?
będę strzelał. Mam na imię Adam.
Na 100%?
Tak.
Taką odpowiedź mam zaznaczyć.
Chyba tak.
W porządku. Poproszę komputer o zaznaczenie odpowiedzi A. Adamie. O, niestety. Nie wybrałeś odpowiedzi B. I niestety... Bardzo dobrze! Jest! Jest! Bo wygrałeś 10 tysięcy złotych! Brawo! Brawo, proszę państwa! <laughs> Adam wygrał 10 tysięcy złotych i ma szansę gry o miliard. Adamie, czy grasz o miliard?
Nie, dziękuję, już kończę.
Dobrze się zastanów.
Już się zastanowiłem, kończę, dziękuję.
Aha. <clears throat> No cóż, nagrodźmy brawami Adama. Adamie, proszę bardzo. Proszę państwa, Adam w dzisiejszym teleturnieju wygrał 10 tysięcy złotych. Adamie, co zrobisz z dzisiejszą wygraną?
Zapłacę rachunek telefoniczny. Tyle razy tu dzwoniłem, że jeszcze 2000 będę musiał pożyczyć. <laughs>
No cóż, proszę państwa, a ja mimo to zachęcam państwa do udziału w naszym programie Miliarderzy. A żeby to zrobić, należy kręcić numer 0700 30 20 10. Ja dziękuję państwu. Dobranoc!